Pozostały nam dwa nabory. Jeden do zakończenia, to jest, zostanie przedłużony termin na składanie wniosków. Alokacja w tych naborach już jest nieduża. To jest ta można powiedzieć, resztkowa frakcja dofinansowania. A co się tyczy nowej perspektywy? Trzeba powiedzieć, że prace ruszyły. Mamy nadzieję, że ta perspektywa zacznie się wcześniej niż w trzecim roku wdrażania. Tak było niestety z tą obecną. Jeżeli chodzi o zakres realizowanych czy dofinansowanych, przewidzianych do dofinansowania projektów, to w zasadzie on jest bardzo zbliżony z tym, że po pierwsze nie będziemy już tak rozwijać, takie są wstępne przymiarki termicznego przetwarzania odpadów komunalnych. Mówię o dofinansowaniu ze środków europejskich oczywiście. Tutaj są starania, żeby jednak ten komponent pozostawić. A druga rzecz to wszystkie przedsięwzięcia powinny się wpisywać w ideę gospodarki o obiegu zamkniętym. Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w swojej ofercie ze środków krajowych ma program, między innymi oczywiście Racjonalna Gospodarka Odpadami. I tam jest wiele części. To nie jest tylko tak, ja nie chciałbym też, żebyśmy myśleli, że my tylko mówimy o spalaniu. My bardzo chętnie będziemy wspierać każdą racjonalną instalację przetwarzania czy zagospodarowania odpadów. Czy to będzie z obszaru recyklingu, bardzo chętnie, wyżej w hierarchii postępowania z odpadami. Czy to będzie instalacja do fermentacji, czy to będzie budowa kompostowni, ale także komponent termiczny jako domknięcie tej gospodarki, którą nazywamy gospodarką o obiegu zamkniętym, prawda?